Dzisiaj zajmiemy się troszkę trudniejszym tematem niż zazwyczaj. Odcinek ten kieruję do moich subskrybentów, którzy są już ze mną od dłuższego czasu i pewnie od dłuższego czasu już czekali na coś, co byłoby dla bardziej zaawansowanych, bo ostatnie filmiki, które pojawiły się na moim kanale, dotyczyły raczej rzeczy dosyć prostych, ale chciałbym, żeby na moim kanale dołączali nowi uczniowie, no i oczywiście kontynuowali ci, którzy już troszkę więcej wiedzą. Dzisiaj powiemy sobie o, czas, o takich zdaniach złożonych. One się nazywają fachowo zdaniami przydawkowymi. Otóż jak widzicie, dosyć często potrzebujemy powiedzieć, wiesz, ten facet, który, albo ta kobieta, która, albo to dziecko, które, i w liczbie mnogiej, no wiesz, te auta, które. I teraz jak to powiedzieć w języku niemieckim? Zaraz wszystko wyjaśnię w prosty sposób. Otóż zobaczcie, mamy takie zdanie. Der Mann, czyli facet, teraz potrzebujemy powiedzieć, który, dort trainiert, ist mein Bruder. Czyli facet, który tam trenuje, jest moim bratem. I teraz jak po niemiecku napisać który? Otóż bardzo prosto. Jak widzicie, der Mann, zaznaczyłem wam der na niebiesko, a który też na niebiesko. Co to znaczy? To znaczy, że będzie ten sam rodzajnik. Czyli zobaczcie, facet, który to jest der Mann der. I tam sobie coś e, mówimy dalej, e, wciskamy jakieś e, zdanie, tak żeby nam wyszło zdanie złożone. Czyli ten facet, który tam stoi z moim kolegą, e, jest moim szefem, na przykład, prawda? Tutaj akurat mam przykład facet, który tam trenuje, jest moim bratem. Następny przykład dla rodzaju żeńskiego tym razem jest taki. Ta kobieta, teraz potrzebujemy powiedzieć, która, so viel spricht, ist meine Schwester. Czyli kobieta, która mówi tak dużo, to moja siostra. I teraz jak powiedzieć kobieta, która? Jak widzicie, znowu dwa wyrazy wam e, zrobiłem na niebiesko, zaznaczyłem na niebiesko. A co to znaczy? Oczywiście, że to będzie ten sam rodzajnik. Die Frau, die so viel spricht, ist meine Schwester. A więc od die również dajemy to samo, czyli die. Przykład trzeci. To dziecko, które, das Kind, mit Ola spielt, ist mein Sohn. Czyli to dziecko, teraz potrzebujemy powiedzieć, które bawi się z Olą, jest moim synem. Jak zatem napisać które? Ponieważ już widzicie niebieski kolor, to wiecie, że nic się nie zmieni, prawda?
A więc das Kind, das mit Ola spielt, ist mein Sohn. Czyli to dziecko, które się bawi z Olą, jest moim synem. No i doszliśmy do liczby mnogiej. Die Autos, czyli samochody, teraz potrzebujemy powiedzieć, które tam stoją, są bardzo drogie. Die Autos, które dort stehen, sind sehr teuer. No i jak widzicie, znowu ta sama zasada. Die Autos, die dort stehen, sind sehr teuer. Jak widzicie, do tej pory nie było żadnych problemów, prawda? A więc od męskiego było der Mann, der, facet, który. Od żeńskiego było die Frau, die. Od nijakiego było das Kind, das. A od liczby mnogiej die Autos, die. Jedźmy dalej. Teraz spróbujmy powiedzieć również mm, to samo, tylko że z przyimkami, używając przyimków. Zobaczcie, często mówimy ten facet, z którym, albo ta kobieta, od której, albo, albo na przykład to dziecko, obok którego i coś tam dalej chcemy wtrącić jakieś zdanie. No więc jak my to robimy? Zobaczcie. Der Mann, teraz potrzebujemy napisać z którym, ich arbeite, ist mein Schwager. Czyli ten facet, z którym pracuję, jest moim szwagrem. Teraz jak, jak sobie poradzić z takim problemem z którym? Jak to napisać? Bardzo prosto. Otóż jak wiecie, z to mit, a więc wstawiamy der Mann mit, z i teraz od męskiego, czyli od der Mann, będziemy dawać dem. Kto widział mój e, wcześniejszy filmik o Maćku i Reni, Reni, będzie wiedział, że dajemy Maćka. A więc der Mann mit dem, czyli ten facet, z którym ja pracuję, jest moim szwagrem. Tam by mogło być ten facet, do którego idę na przykład. To by wtedy było der Mann, zu dem ich gehe i coś tam dalej. Mogłoby być na przykład der Mann neben dem, czyli ten facet, obok którego coś tam się dzieje. Więc jak widzicie, dajemy przyimek i rodzajnik dem. To samo z dzieckiem. Das Kind, z którym się bawię, jest moim kuzynem. I teraz znowu z którym. Muszę Was zaskoczyć. Tutaj będzie dokładnie tak samo jak, jak w rodzaju męskim. A więc das Kind, dziecko, z którym mit dem, bo z to jest mit, no i dem się nie zmienia, i spiele ist mein Cousin. Czyli zapamiętujemy, że w rodzaju męskim i nijakim jest to samo, czyli przyimek i dem.
Teraz jak to robimy z rodzajem żeńskim? Ta kobieta, z którą on rozmawia, jest moją babcią. Die Frau. Teraz potrzebujemy powiedzieć, z którą on rozmawia. No więc znowu z to jest mit. No i wszystko, co jest żeńskie, dajemy der, czyli renie, czyli zakończenie na r. Der. Die Frau, mit der er spricht, ist meine Oma. Ta kobieta, z którą on rozmawia, jest moją babcią. Liczba mnoga. Tutaj będzie troszkę trudniejsza sytuacja. Czyli die Kinder, dzieci. Teraz potrzebujemy powiedzieć, z którymi ja się bawię, są moimi siostrzeńcami. Die Kinder ich spiele, sind meine Neffen. Jak powiedzieć z którymi? Otóż z to jest mit i w liczbie mnogiej zawsze będziemy dawać denen. Nie mam tutaj pomysłu, jak wam e, wytłumaczyć, jak zapamiętać, że zawsze trzeba dawać denen. Po prostu musicie się tego nauczyć, że w liczbie mnogiej z przyimkami w celowniku zawsze będzie denen, czyli mit denen, von denen, ähm, aus denen, vor denen i tak dalej. Teraz y, mamy następny przykład i tutaj mamy takie zdanie. Facet, którego odwiedzam, jest bardzo chory. I teraz wydawałoby się, że to powinno być to samo, co tłumaczyłem wam na początku, czyli der Mann der. Ale tutaj widzicie, że jest, to jest, to jest inny przypadek, bo tutaj musimy zastosować biernik polski. Facet, którego odwiedzam, czyli kogo co odwiedzam. I tutaj już nie możemy napisać der Mann der, tylko musimy dać czwarty przypadek, a będzie to der Mann den, którego ich besuche, ist sehr krank. Także musicie sobie zapamiętać, że w bierniku kogo co jest zawsze den. No na pocieszenie mogę wam powiedzieć, że jakby było kobieta, którą odwiedzam, to by było tak samo die Frau, die ich besuche. Jakby było dziecko, które odwiedzam, to by było das Kind, das ich besuche. Czyli od żeńskiego i od nijakiego nic się nie zmienia w stosunku do tego, co wam mówiłem na początku w mianowniku. Natomiast musimy pamiętać, że z der robimy den. I teraz jeszcze spróbujmy kilka przykładów. Zobaczymy, czy udało się wam to opanować. Pierwszy przykład. Das Haus, pomyślcie, jak zrobić, w którym wir wohnen, ist sehr teuer.
Odpowiedź. Das Haus, w to jest in, no po in dajemy Maćka, czyli dem. In dem wir wohnen ist sehr teuer. Dom, w którym mieszkamy, jest bardzo drogi. Następny przykład. Der Lehrer, którego ich so mag, heißt Müller. Pomyślcie, zatrzymajcie, spauzujcie sobie. Odpowiedź. Der Lehrer, den ich so mag, heißt Müller. Dlaczego wstawiliśmy den, a nie der? No bo czasownik lubić, mögen, potrzebuje dopełnienia w bierniku, kogo co lubię. A więc nie będzie der Lehrer der, tylko der Lehrer den, którego tak lubię, nazywa się Müller.